Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani, zobaczcie, jaka piękna pogoda. Dzisiaj znowu późno się do Was odzywam. Jak widzicie, odzywam się z balkonu. Nareszcie wychodzę. Jest cieplutko, ale założyłam bluzę, bo idę nad morze. Zaraz założę też maseczkę, czego mi się tak nie chce. No ale mus to mus. I bardzo chcę pospacerować. No w trakcie Wam opowiem, dlaczego tak późno znowu się odzywam i co ja takiego robiłam <laughs> dzisiaj w nocy. Więc zabieram Was na spacer. No i idziemy po 3 dniach siedzenia w domu na długi, długi spacer. Zobaczcie tutaj na sąsiednim osiedlu, jak pięknie kwitną róże. No tutaj w Turcji bardzo dbają o takie wewnętrzne site, o te osiedla. No bardzo ładne są, zadbane. Jejciu, jak ja się stęskniłam za plażą. Nareszcie, nareszcie mogę sobie tutaj pospacerować. No i widzicie, ludzi prawie nie ma, niebo mamy jak z obrazka dzisiaj. Zobaczcie, jaki kamień znalazłam. Czy tylko ja widzę tutaj kwiatek? <laughs> Czy ja mam jakieś zboczenie już z tymi kwiatami? No, taki właśnie kamień. Taki sympatyczny piesek tutaj wylazł z krzaczorów. Hej! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Bardzo sympatyczny, prawda? <laughs> Nie wiem, co tutaj robi.
Ale się bawię tutaj w tych gałęziach drzew. Zobaczcie, łazi sobie tak. <laughs> Ej, znowu przyszedł, znowu przyszedł. Ej! Jestem w swoim pięknym parku. Weszłam sprawdzić, co tutaj się dzieje, czy tutaj coś nowego kwitnie. No, po tej kwarantannie tutaj zakwitły właśnie takie krzewy. O, i tam daleko widzę, że jest bardzo kolorowo, więc zabieram Was troszeczkę dalej. Jak mnie dłużej oglądacie, to pamiętacie chyba tutaj to miejsce. Tutaj parę tygodni temu były tylko właśnie te tutaj kwiaty, a zobaczcie, jak pięknie tutaj urosły kolejne. Tam jakiś pan właśnie, chyba też ogrodnik, przycina, formuje krzewy. Nie wiem, czy wy to słyszycie? Myślę, że słyszycie. No, tak pięknie tutaj zielono jest. Chyba idę pod swoje to piękne drzewo posiedzieć i ponapawać się tymi widokami. Taki mam widoczek na tą grządkę z kwiatami. No i tak wygląda z tej strony. Jak widzicie, dużo róż zakwitło, ale mam wrażenie, że cały rok kwitną, że po prostu je przecinają i za chwilę znowu, znowu kwitną nowe. Tutaj kolejny krzaczek, który chcę Wam pokazać. Kwiatów nie ma za wiele, ale wygląda też bardzo sympatycznie. No, pogonił mnie pan z parku, powiedział, że jest zabronione siedzenie w parku, chociaż tutaj tamte osoby siedzą i im nic nie mówił. No dobra, może ja tak siedzę, tak wiecie, pod drzewem, to może faktycznie nie jest tutaj pozwolone, więc uciekam dalej spacerować. Nie przyszłam obok tego mego starego mieszkania, jak pamiętacie, właśnie tutaj mieszkałam. No i tutaj zakwitnęła nowa partia kwiatów. No i chciałam Wam pokazać, jak to teraz wygląda tutaj, taka cała aleja kwiatów. Zobaczcie, tam za płotem jedna aleja, a tutaj na zewnątrz kolejna. Wow! No już przekwitają te róże, ale mają takie ogromne kwiaty. No, bardzo mi się to w Turcji podoba, że wszędzie, wszędzie są wysadzone kwiaty i to róże, to jakieś inne. Nie wiem, czy pamiętacie, zimą tutaj takie fioletowe na płocie były piękne kwiaty. No a teraz oczywiście róże przeważają. No, Spokojnie tutaj jest na osiedlu, nikogo nie widać. To nasze mieszkanie jest zamknięte. To nasze mieszkanie jest puste, tak jak zostawialiśmy zamknięte rolety, to wszystko tak właśnie stoi. Niestety ta pani, starsza pani nie mogła wrócić, jednak nie wykombinowała tego przejazdu tak jak planowała. Na pewno jeszcze trochę pobędzie w tej Ankarze, bo na razie, jak słyszałam, nie znieśli u nas przemieszczania się między dużymi prowincjami, więc posiedzimy na razie tam, gdzie każdy siedzi, prawda? Czyli ja w Mersin, a ona w Ankarze. No, ciekawe, kiedy będzie mogła wrócić. Siadam tutaj na takim kamieniu. <laughs> Piękny widoczek, zaraz wam pokażę. Już widzieliście z psem, ale pokażę wam. Ciekawe, czy pod słońce tutaj będzie widać to piękne niebo. No, zaraz idę dalej. Jak widzicie, to jest to wejście na moje stare osiedle. No, przepięknie tutaj z tymi różami. Nagram wam to piękne osiedle, na którym tutaj to stare moje osiedle, gdzie ten mój pan Kapydży, który tak się opiekował tymi różami. No muszę wam pokazać, jak to wszystko wypielęgnował, jak to pięknie teraz wygląda, bo widzieliście te nagrania z balkonu, z góry, jak jeszcze tutaj nic nie kwitło. Zobaczcie, jakie piękne to tutaj jest. Ile kwiatów, ile róż, jakie kolory. No, jestem zachwycona tym wszystkim. Wow. Jakie piękne róże, jakie różne rodzaje. Mogłabym tutaj spacerować bez końca w tym różanym ogrodzie. Merhaba! Tutaj właśnie ta żona jest Kapydży. Opowiedziała mi o tych różach, że podobno w zeszłym roku nie mieli tutaj ani tutaj po środku, ani tutaj, że to wszystko zasadzili. Zobaczcie, jakie róże. No ja dzisiaj tutaj będę w tym ogrodzie różanym was <laughs> potrzymam troszeczkę, bo nie mogę, nie mogę, nie mogę oderwać się od tego piękna. Wy zobaczcie, jakie te są róże. Te róże wyglądają jak nie róże, no, jakie pełne. Aż się chce wziąć farby i malować te piękne, piękne kwiaty. No i tutaj wam pokażę, zobaczcie, kolejne różowe i krzaczory takie ogromne. Ja nie wiem, no to chyba bardzo dbają o te róże. Jakieś nawozy może. Ziemia jest taka bardzo też ciemna. No, Uwielbiam róże. Te róże już wcześniej widzieliście. No ale są takie piękne, pofalowane, nie? Te takie listki tutaj. No jestem zachwycona tym pięknym tutaj. O, tutaj jeszcze takie żółciutkie, piękne. Słowo piękne dzisiaj będzie słowem przewodnim. <laughs> Ojej, no. Tutaj kolejna grządka z różami. Troszeczkę to słońce tak tutaj wypala i nie wiem, czy dobrze widać. Te tutaj. Podobno miesiąc później już nie zostanie tych róż. Wszystkie już się skończą i znowu oni je przytną i potem znowu będą nowe kwiaty. No po prostu ta pani nazwała to miejsce, że moje to jest raj kwiatowy. No tutaj pokażę jeszcze Wam. Dojdę tutaj do tej żółtej róży. Tutaj pszczółka sobie lata. Tyle kwiatów dla jednej pszczółki. No. Nie wiem, czy będzie widać, ale te róże tutaj mają kolor ognia. <laughs> Takie pomarańczowe. Taki pomarańczowy odcień mają. Dobra, kochani, uciekam z tego ogrodu, <laughs> bo już mieszkańcy się gapią, że ja tutaj tak chodzę i te róże podziwiam. Nie wiem, czy oni też tak mają. Zobaczcie, jaki biały z takim różowym odcieniem. Ciekawe, czy mogę przybliżyć. Mogę. O, jeju. A ta tutaj pachnie normalnie, są wszystkie róże pachnące. No wszystkie. Te, które sobie powąchałam, to właśnie bardzo smacznie pachną. Dzisiejszy vlog miał być spacerowy, a został vlogiem różanym. <laughs> Widzicie, nigdy nie wiadomo, co dla Was nagram, aż sama jestem pod ogromnym wrażeniem, że udało mi się dzisiaj taki raj kwiatowy znaleźć. No.
Uciekam, kochani, uciekam już z tego raju. Wpadnę tu jeszcze kiedyś, żeby zobaczyć, jak dalej kwitną te róże. Dzisiaj pogoda naprawdę, słuchajcie, na spacery. Jasne wieje, ale nie szkodzi. Jest bardzo, bardzo sympatycznie. Zachciało mi się przyjść do naszego parku, no i proszę, tutaj są robione porządki, pościnane są niepotrzebne drzewa. Tutaj, o proszę, taki kotek wystraszony <laughs> chodzi sobie. Trawa jest skoszona. Wzięli się za porządkowanie, bo pamiętacie, jak ostatnio tutaj spacerowałam, było tutaj bardzo, bardzo zarośnięte, że takie krzaki właśnie były. Nie wiem skąd to... A, to z tych drzew, słuchajcie, tutaj ogolili te drzewa. A tutaj tam ktoś ćwiczy. No, bardzo sympatycznie. Tutaj ten kotek. No co, boi się? A, proszę, kolejny. Aj! <laughs> Kolejny kotek. No, zobaczcie, boi się, ale idzie powolutku się tutaj dochodzi, no. <laughs> Zobaczcie, jaki fajniś. No, jednak zrezygnował. Nie, nie zrezygnował, próbuje. Tutaj już jeden, zobaczcie, tutaj jeden już sobie używa, <laughs> używa, a tamten się nie odważył. Kotki tutaj biegają. <laughs> Zobaczcie, jak ładnie wygląda ten park. Taki wykoszony, wyczyszczony. Zaraz ogarną tutaj te spiłowane drzewa i można będzie sobie tutaj pospacerować, chociaż nie wiem, jak to jest. Z tamtego parku mnie przygonili. W tym parku mnóstwo ludzi jednak siedzi sobie tam gdzieś. Ej, <laughs> zobaczcie. Koty, koty, koty. Tutaj kolejny kotek. Miau, no. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie, jakich mam tutaj przyjaciół. <laughs> Przyjaciele Wity, koty. <laughs> Jakie teraz tutaj dojście do tych drzew kwitnących. Ja nie wiem, kiedy one przykwitną. Słuchajcie, co nuż przychodzę, to te kwiaty się trzymają już tak sporo czasu.
Niesamowite. No i park wygląda jeszcze lepiej niż wyglądał. I te tujki, zobaczcie jeszcze jak przystrzygą te tujki, uformują jakąś formę, kształt, prawda? Nie wiem, do czego chcę mieć formę, no ale tyle z tym. No i tutaj kolejny kocur. Tutaj o, jeszcze jeden, proszę bardzo. Przyszedł na głaskanie. Tak, na głaskanie przyszedłeś. No, kocurek. No, fajne. Fajne te koty. Ale wiecie, tutaj są bardzo dobre teraz dokarmiane. Mam wrażenie, że jeszcze więcej im tutaj tego jedzenia jest nasypane. A powiem Wam, że jak poszłam na to swoje stare osiedle, to spotkałam moją fryzjerkę. Moją, bo tutaj raz w Turcji już, jak pamiętacie, obcięłam włosy i bardzo mi się to spodobało i już od jakiegoś czasu noszę w sobie tą chęć pójścia i no znowu przyciąć włosy. Tak, no nie krótko, prawda, no ale delikatnie skrócić, żeby odświeżyć te końcóweczki. No i zapytałam ją, no i ona powiedziała, że dopiero za miesiąc w Turcji powinni, według wszystkiego, według prognozy, za miesiąc otworzą te usługi. Tak naprawdę wiem, że na Litwie to już fryzjerzy i manikiurzystki pracują od tygodnia bodajże. Nie wiem jak u Was w Polsce, a tutaj dopiero za miesiąc, więc trochę to jeszcze potrwa. No, szkoda, bo bardzo mam ochotę obciąć włosy, no ale nie będę ryzykowała, na żadne domówki tam nie chodzi, nie pójdę, żeby obciąć te włosy. Zaczekam, kiedy można będzie legalnie to zrobić. No, aż tak bardzo mi się nie śpieszy, no. Zrobię to później, prawda? No i tutaj na tej ławeczce będę kończyła ten filmik. A ja nie wiem, na tych ostatnich filmikach, jak wychodzę na spacery i mam maseczkę, mam okulary, to w ogóle jestem taka <laughs> rozczachrana cała, te włosy w ogóle we wszystkie strony, no plus chyba wiatr, to jeszcze dodatkowo to wszystko tak się robi. No i tak, kochani, super spacer, w ogóle jestem zachwycona tym ogrodem różanym, tym spacerem, no jest bardzo, bardzo sympatycznie. Marzy mi się jeszcze troszeczkę pochodzić, pospacerować. Sporo tutaj kotów łazi, zaraz czuję, że przyjdą do mnie tutaj na kolanka, na pomizianie. No i tyle, nie będę chyba więcej nagrywała, po prostu odkładam telefon i napawam się tym spacerem tak sama ze sobą. Bardzo mi się to marzyło i nareszcie się spełniło, nareszcie jestem na zewnątrz. No nie wiadomo jak w ten weekend, chyba też nas zamkną, jeszcze nic nie słyszałam, więc jak się dowiem, to też Wam dam znać, czy ja znowu będę siedziała. No chyba będę, no jak tak fryzjerów jeszcze nie otwierają, jeszcze inne rzeczy też są pozamykane, więc troszeczkę to u nas potrwa. Chyba najpóźniej w świecie w Turcji się zaczęły te wszystkie rzeczy. No i chyba się to przedłuży.
Zobaczymy. Trzymajmy kciuki, żebym nie miała racji, żeby to się wszystko pootwierało i wszystko było dobrze. Więc kochani, dziękuję Wam bardzo, że jesteście na moim kanale, że komentujecie. I przepraszam Was, że jestem nie na bieżąco z komentarzami. No po prostu nie wyrabiam. Tak dużo osób jest na kanale, tak dużo komentarzy, że ja po prostu nie nadążam z tym wszystkim. No, dziękuję, dziękuję, ale czytam i odpiszę, naprawdę obiecuję i przysiądę do tego dzisiaj może, <laughs> bo dzisiaj nie mam zaplanowanych żadnych rzeczy, więc tylko zmontuję filmik, pospaceruję, zmontuję filmik i będę odpowiadała Wam. Więc wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru. Dziękuję, że jesteście raz jeszcze i do zobaczenia jutro. Pa, pa!